Później, teraz nie będę.
Jo, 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 siemaneczko, to jest taki następny odcineczek. Jeżeli będziecie słyszeć y, te głosy, to za to was bardzo przepraszam.
Żadna
Dzisiaj y, zagram sobie F F Lacy. To taka gra.
Nagrywa się. Tablet, tablet swój.
Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale to moja babcia mówi. No.
Miodowy nie lepiej.
<laughs>
Herbatę z pokrzywy wzięli.
Do, yy,
I paszyki.
Mam nadzieję, że to długo nie będzie się ładować.
a do czego jest? Od ciśnienia?
Do wszystkiego dobra.
Jeżeli długo, to włączymy normalnie.
No mówił, e, e, dzisiaj przyszedł ten e, Nawrocki do sklepu i mówi tak, już czarny nie będę pił, tylko ziołowe.
W następnym odcineczku wam to pokażę. I tak, chcę ogłosić, że te odcineczki będą... Mm, to z internetem, dobra, to jednak nie.
Ciocia, ty krochmalu.
Że moje odcineczki będą trwały po kilkanaście tam minut.
Jakie ciocia, jakie babcia ma sztywne pirany.
Nie, że tam po kilka, dwadzieścia minut na przykład, to nie.
Krochmaliła, że się nie chce. To ta też się nie, a tamta to
Tak gdzieś z czternaście, z, z szesnaście, takie coś na bank, nie?
No tak, no to ja też tak Jerzy wnukach, syn.
No mm, i tak, włączymy sobie tego drugiego Minecrafta.
To ona krochmaliła.
No jednak to miało być z tego F F y, Lacy, ale internet mi przestał działać.
No, no w krochmalu takim kupiłam do piran.
No i musimy w Minecraft.
Na zimno.
Y, Alex.
Krochmaliła, że sztywne, jak nie miałam pić tam, to tylko i tamte to.
Y, Miki Tiki.
<laughs> No mówię, i zobaczysz babcia jak będą.
Tak, co to tam jest?
Nie będą brudne. Zobaczysz.
No a więc tak, ja sobie zbudowałem taki portal do Netheru
Proszę.
Brudny nie siada kurz.
i z wami też go będę budował.
No bo ja zdejmuję, jak powieszę takie kiedyś powiesiłam, no Boże, jedna to była tak czarna pirana koło telewizora, a to ta nie była tak.
No właśnie, w tym odcinku chcę wam pokazać też, musiałem coś zobaczyć, to chcę wam coś pokazać.
To Boże, mówię, a jak ukrochmalę, to są już inne.
sześćdziesiąt cztery.
Nie ma takiego brudu na piranach.
sześćdziesiąt cztery. Skąd ja mam tyle diaksów, nie?
Moja mama już też, a no jeszcze ona to krochmaliła, jeszcze w farbkę niebiesko dokładała, to <laughs> na słońcu później tak wyżółknie.
O to chodzi, że ja z Wiktorem, z jedną taką Wiktorią i z jeszcze jednym takim gościem yy, graliśmy w Minecrafta przez dwa tygodnie, to zdobyliśmy ten, yy, jak to się nazywa, to to, nie wiem, to tam było właśnie w tamtym tym, mm,
Kiedyś to ludzie po, ten, najpierw we, we farbce, nie, czy we farbce i później krochmalu dopiero, czy do krochmalu się dokładał.
w tamtym znalazłem ten, no, nie, może się tam wybierzemy z wami, z wami, ależ powiedział naprawdę. Dobra, my się tam wybierzemy.
No i moja mama też to prała i gotowała i wszystko.
To, to tak, y, i, i, i.
Toż też jak
Co
Mama, a jak to się
miałam.
tu jeszcze się bierze?
no to mama, ja jeszcze nazywałem Cyganus.
Tak. Y, cztery te.
Nieprawda, Paganus.
No.
No to
Cztery takie te bloki żelaza.
W wojsku.
dwadzieścia trzy.
Że Gajus się nazywał.
Jeszcze jeden, cztery.
Że on
No.
No to jak mówili,
jedenaście wsadzamy.
Gajus, Gajus i Mirek też Gajus, a my po co Gajus?
Kurde, coś mi się zdawało.
bo my Gajosy byliśmy.
Tak. Bierzemy sobie cobblestone'a.
A, a, oni, a oni się przerobili na Gajusów, na gaj, gajo, Gajusy. I teraz jak brat umarł, to miała, nawet nie chcieli wypłacić pogrzebowego i tak dalej, bo musiała zmienić nazwisko.
Cztery. Jeszcze jednego. Zaczekajcie, wykopię sobie zaraz.
A jak oni chrzcili, to oni powiedzieli Gajos, tylko Gajos.
Taki kurde.
Sami sobie.
Tak, no tak.
Takie coś. Nie, nie wiem, czy tam kilo, tak?
To wychodzi, że i nie wiesz nawet, jak się nazywałeś, że nie nazywałaś się Gajos, tylko Gajus.
I to tak.
A, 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 a on skąd wie taki mądry? A on skąd tak się dowiedział?
Może Heńka tam Heńka może.
Co? A Henka to ta Henka wiedziała.
No, wlatuj tam.
Gajosy byli i Gajosy. Jeszcze jak teraz ksiądz jeździł po kolędzie, to tylu raz pytał pierwszy raz. I coś się pytał, jak ja się z domu nazywam, czy coś. A ja mówię Gajos. A to tego Janka mówi, z pancernych mówi, to pewnie rodzina. Mówię, może i rodzina. No to było dawno. No.
Pięć, czekajcie, kilo wsadzę.
A on mówi Gajusy. Tak.
No i to takie coś będzie.
Całe życie ojcy się podpisywali Gajos, a oni nie wiadomo skąd później słychać Gajusy się zrobił.
Tylko że gdzie by to tutaj zrobić?
Ale tylko on.
I nie wiem, czy będę mógł to drugi raz zrobić.
Tadeusz nie był Gajus, tylko Gajos. No.
I oni prawidłowo się nazywają,
No to takie coś i tutaj było takie ten.
Nie Aha.
No. To zaczekajcie, wrócimy się do domu. Pominie nam noc. Tak, mamy tutaj czerwoną krowę z grzybami.
Bywa
Tak, prześpimy się. Zrobimy ten portal.
I tak to jest na tym świecie.
Oczywiście jak będzie noc, się prześpimy. Zrobimy ten portal.
Może tak też zrobimy.
Sobie powalczymy trochę i pozbieramy tam takie itemy, nie itemy.
No bo tu od strony południowej rosną wielką dorodnie, więc może.
Wiecie, o co chodzi.
A u mnie rosły e, od północy i też dorodnie. Jak muszkatę miałam, to one rosły przepięknie.
Od północy.
Noc,
No,
No.
noc,
A, a tu co,
miałam.
noc.
że od północy nie rosną?
Nie, no od słońcu, od południowego.
Noc, noc, noc.
U mnie były.
I od tego właśnie się respawnują zombie.
Tak, rosną.
Tak, to, to tak pięknie rosły, że aż przekrzewiały, jak jeszcze było do worki dać.
No i się robi takie coś już na zawsze.
Teraz jak ten, to powiem, żeby daj, albo ziomek mi przywiezł we worku i będę miała, do, jak kupię sobie pelargonię.
Czyli to jest netherrack. No. A zaczekajcie sobie, wyłączę te.
A tam zasoku już nie ma.
Albo nie, chociaż tak.
A tam będę szukała zasoku śmieci na Bożuma, gdzie będę grzebać?
I tutaj właśnie się wam pokażę takie active.
Nie ma.
Właśnie, na klik.
Nie, przywiezie mi <laughs> No pytanie będzie jechał i kupię, przywiezie.
Nie, wy tego nie zrozumiecie.
We worek włożył Milonowi.
Mm, jeszcze się wybierzemy ten, skopać trochę tego.
Właśnie kiedyś Jarek przywiózł kupu pół worka.
No, kobla. Bo y, to jeszcze więcej tego kobla jednak trzeba.
Mówię, rosną pięknie jak
Kilof, kilof, kilof.
Nie.
Gdzie?
Jak, jak doniczki do kwiatów kładą,
Kilof. I właśnie.
Nie. Nie.
To, czas, to też czasami może powodować, że y, respawni się Herobrine,
Później podrywam takie ten odżywku trochę. Jak odżywku podrywałam, to mi takie urosły wielkie, że koniec świata.
ale on na nas nie zwraca w ogóle uwagi.
A jak odżywki, to takie niższe by były. No i najgorzej jak e, e, trochę je przesuszyć, to już schorują, tak?
What the fuck, ja tu kopałem. Hmm.
My kiedyś ten
trzeba, trzeba pilnować.
schorują jak biedny.
I skorupki od jajek dobre do poklepania są.
A.
Właśnie.
I łowienki
What the fuck, co to zakrył?
Jak będę w tym czasie brać, to pojadę, obojętnie gdzieś, pojadę do jakiej, gdzieś do hurtu i sobie kupię taniej te muszkatle.
Bez komentarza. Herobrine, ale
Nie będę płacić po pięć złotych, bo to za drogie.
nie będę się tak kitrał, że od
No tam dostanie
No, tu do mnie to dostanie gdzieś może trochę tańsze po trzy złote.
razu wyłażę z Minecrafta. By takie, taki debil. Niby nie. Nie będę się tak opieprzał.
Trzeba się jeszcze dowiedzieć, znaczy przez struny.
No. Jak coś, to zginiemy po prostu.
Bardziej jeszcze
Jak będą targi nie jechać, to ten.
Zrespawnimy się znowu. No i to tak będzie. Tak.
Później już spuszczają na, na ten.
Budujemy taki y, krzyż.
Jak ja, jak się bierze więcej, to oni spuszczają już.
I na bokach stawiamy te bloki złota.
Bo tu korytka bym kupiła bratki, bo te bratki to rosły. No kury tak wypuszczam, tak raz wypuszczę, raz nie wypuszczę, już wydziobały.
Tutaj stawiamy to, to. To stawiamy tego cobblestone'a oczywiście. Tutaj.
Trzeba siatki kupić.
Zaraz tam to zniszczę, bo mi będzie chyba przeszkadzać.
A ale kury te są z kurami.
Trzy.
A to i potem
A to ja to
tak.
Dobra, jeszcze jeden będzie potrzebny. Nie, jeszcze dwa.
Mówię, może nie będę latał. Ja teraz ja ten on sobie usiadł na środek i grzebie łapami.
No to jeszcze się cofniemy. Właśnie tam będą takie grzybki rosły.
Bo mówię, największy, bo mówię, tak się ten, yy, jak to się nazywa, zbił ten yy, deszcz i mówię, teraz my ładnie niedługo powinny już wejść.
Bo no Herobrine nam to, what the fuck,
No na pewno. I cioci już podchodziła sałata, mówi, rzodkiewka.
O, a no to będzie ten, to te o.
nam to y, zakrył. No, no ale cóż.
Ale to kopałaś tam sobie ogródek, czy to takie było, czy tylko z...
Krasu wzięłam trochę z tamtego i
Zruszyłam, zruszyłam i zasiałam i się kopała.
Takie widoczki.
A u nas to...
A u nas to koty grzebi pleców tu należało tam jeden w stodole, jeden pod stodołą, jeden tu, także...
No i nie wiem właśnie, czy to mi zadziała, czy to nie zadziała, czy to warto mi jeszcze raz robić, czy to nie warto.
Ale tutaj koło nikt nie ma. No ja zostało.
No i o to mi chodzi, że żeby na tym świecie
To może, może one stąd.
A może, bo dziury były do wierzchu i przełazi.
nie zginąć po prostu. Tak za dużo razy. Raz już zginąłem przez psy. To znaczy przez wilki. No, ile minut? Dziewięć.
Było sporo dzisiaj na tym zebraniu.
Musimy się trochę śpieszyć.
No tam gadałam o garniturku, a ona mówi, że osiemdziesiąt pięć.
No.
No to mówię, nie ma tak.
Jeżeli nie będę mógł aktywować, to wam pokażę tylko, jak to się buduje.
Tam osiemdziesiąt pięć, mówię, te jedne kotlety. No mówi, na mojego to grubaty.
Takie coś.
Mówię. osiemdziesiąt pięć to taki jak Zbyszek jest gruby.
Takie coś.
Bo Zbyszek ma osiemdziesiąt pięć w pasie.
Takie coś. I tutaj ostatni.
Teraz uważa strasznie gruby.
Tak, podchodzicie.
No to ten, to ten jeszcze grubszy.
Fuck, coś wybuchło.
Na takich to, to, to i garniturku to pewnie nie dostanie tak.
A ja mam takie ładne, mówię, tak mówię, bym dała, mówię, gumki, ale mówi nie, jak już jest taki tu po Danielu, mówię, to nie po Danielu, ja dostałam tam, mówię, od tego.
Zaczyna. I właśnie.
I kazała mi, ale zaraz mierzę, czy to jest tam czterdzieści, coś pukło, tam aż pies nie wiem.
I musimy atakować.
A nie wykupił. Słyszałaś?
To chwilę tam gdzieś tam.
Pieszczyk.
No i tutaj sobie to tak zbieramy zwyczajnie. O.
Pieszczyk. Stawię wodę na kawę. O mój Boże.
I potem stąd zwiewamy, bo się zrobiła noc. I jak najszybciej do domu. Żeby nas nic nie zabiło. Właśnie. Już tutaj mnie coś bije.
No to zamknę, bo tak wieje, wie? Przegrzane jest.
Co to mnie biło?
No ja leży pod wędzarką. Ja mówię, też już stary i też ma zmysłów nie wiadomo ile.
No.
Czyli owieczki kwitną jedno Jedno jak szalone czasu kwitnie.
I to tak. W tym, na tym, w tym odcinku to już chyba będzie na tyle. Tak, zabijemy sobie zombie jeszcze. Wylatuje z, z nich mięsko. Tak jak normalnie.
A ten u mnie, ten, ten brązowy z białym, to całe ogrody białe, bo tam
No i mamy takie itemy. No.
Chyba się za, za jakoś zapeni się.
Przekładamy je wszystkie.
Może stoją przy innymi. Mówią, że to się zapyli jakoś kwiat.
Zaczekajcie.
Ja tu to różowym
To, to i mieczek schowamy. No tutaj sobie zrobimy zwyczajnie takie te.
Ale brązowy też ładny. A pewnie, że ładny. Każdy kwiatek ładny jak kwitnie.
No.
Ale jak kwitnie, to każdy ładny.
I to chyba na tyle w tym odcinku. Na razie.